Trojak, Grozik, Polonez, Krakowiak. Polskie tańce ludowe do najłatwiejszych nie należą, ale tancerze zespołu Silesianie z Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach twierdzą, że potrafią ich nauczyć każdego. Ostatnio szkolili mieszkańców Lazurowego Wybrzeża we Francji.
Uczyliśmy Francuzów polskich tańców, między innymi trojaka. Z trojakiem sobie świetnie poradzili. A z grozikiem, czy z jakimiś, z krakowiakiem, z jakimiś szybszymi tańcami. Już było ciężej, ale po pewnym czasie już dochodzili do wprawy, już lepiej im to szło.
Tańczymy przede wszystkim poloneza, Beskid, Opoczno, Górniczą, Pszczynę oraz Trojaka.
Taki festiwal to świetna zabawa, wielkie emocje i wspaniała przygoda. Oczywiście jest to bardzo ciężka praca i trzeba się bardzo przyłożyć, ale potem efekt i emocje po zakończeniu koncertu są nie do opisania, wyjątkowe i jednorazowe.